No ale było wczytywanie, więc trzeba przerwać na chwilę nagrywanie, ale mi się rymło. Dobrze, tutaj też będziemy właśnie dużo rozmawiać z naszymi towarzyszami boju. No tak powiedzieć, tu mamy Ashley. Czemu znowu jest wczytywanie? Tak, tutaj mamy szafki Ashley, Kaidana, Garrusa. I tu właśnie możemy, o, ich uzbrojenie sprawdzić, zmienić, dopasować w czasie, e, kiedy jesteśmy na statku. Jak widać, tutaj mamy lepszy karabin szturmowy dla kolegi. Wskaźnik to nie jest mniejsza. Mm, tak, ty dostaniesz to. To właśnie bardziej strzelba odpowiada, z tego co dobrze pamiętam. Mm, dostaniesz jeszcze sensor bojowy. Tali i ostatnia szafka należy do, oczywiście do Liary. Mm, tu może sobie pogadamy z Wrexem. To jest taki trochę gadany odcinek, więc co, spoko.
Fajna kurwa łajba, Shepard. Pomóc jakoś?
Jak ja kocham, normalnie kocham ludzi, którzy, na, którzy zrobili Wrexa, no po prostu <laughs> to jest największy badass w, w całym chyba Mass Effectie. W którym jest trochę spokojniejszy, a co mi nie odpowiada, tutaj jest świetny.
Opowiesz mi o sobie, Wrex?
Nie ma o czym gadać. A jak chcesz posłuchać bajeczek, idź pogadać z Quarianką.
Mhm.
Na razie, Wrex.
Shepard?
No na razie tam nie ma z nim za dużo o, o czym gadać. E, tak. N trzydzieści pięć Mako, naj, największa zmora. Sobie pogadamy z Garrusem.
Dziękuję, że zabraliście mnie, komandorze. Wiedziałem, że praca z widmem będzie lepsza od życia w S O C.
Pracowałeś już kiedyś z widmem?
Właściwie nie, ale wiem, jacy oni są. Widma sami ustalają zasady. Znajdź swój własny sposób. S O C jest masa przepisów, procedur, wszędzie ta cholerna biurokracja.
<laughs>
Zazwyczaj przepisy istnieją z jakiegoś powodu.
Być może. Czasami mam jednak wrażenie, że przeszkadzają mi w pracy. Jeśli schwytam podejrzanego, to sposób, w jaki to robię, nie powinien mieć znaczenia. Ale S O C chce, żeby robić to według podręcznika. Właśnie dlatego odszedłem.
Odszedłeś, bo nie podobał ci się sposób, w jaki działają?
Chodziło o coś jeszcze. Na początku nie było tak źle.
No co?
Wraz z awansami trafiało mi się jednak coraz więcej papierkowej roboty. Sposób, w jaki ludzie z S O C zajęli się Sarenem, był typowy. Nie mogłem już tego znieść. Nie cierpię odchodzić.
Mam nadzieję, że dokonałeś właściwego wyboru. Nie chciałbym, żebyś tego później żałował.
Właśnie dlatego do ciebie dołączyłem. To dla mnie szansa na wydostanie się z Cytadeli i zobaczenie, co się dzieje poza S O C. Tak czy owak, mam zamiar wykorzystać ten czas. A kiedy dowództwo S O C nie patrzy mi przez ramię, może dla odmiany załatwię sprawę na mój sposób.
Jeśli załatwienie sprawy oznacza narażanie niewinnych, nie zgadzam się. My załatwiamy sprawy dobrze, nie szybko. Zrozumiano?
Nie chciałem... Rozumiem, komandorze.
No spoko, Garrus. Mm, tak, tutaj też mamy taki, o, właśnie kwatermistrz przymy-, przymierza, nasz podręczny sklep.
Hej, komandorze, chcecie jakiś nowy sprzęt na nadchodzące wyprawy?
Co tam masz?
Co tylko zechcecie. Zbroje, broń, mody. Nie jest to może standardowy sprzęt przymierza, ale nie musi być zły. No, oczywiście, ma on swoją cenę.
Płaci tobie.
Mam ci płacić za moją broń i zbroję?
Mój towar nie pochodzi z zasobów przymierza. Kupuję go sam, kombinuję, a tanio nie jest. Cholera, same licencje kosztowały mnie fortunę, ale bez licencji nie ma towaru, a bez towaru nie ma zarobku.
Dać więcej nowe przedmioty.
Jak często masz nowe przedmioty?
No, to zależy od tego, ile licencji kupicie, ale staram się wymieniać przedmioty w miarę często, według normalnych zasad. Jeżeli wylądujemy w dostatecznie dużym porcie, postaram się kupić jak najwięcej nowych zabawek, a pozbyć się tandety. Zaglądajcie regularnie, muszę dość często zmieniać ofertę, więc tylko najbardziej podstawowe przedmioty są stale dostępne.
No dobra, pokaż co masz.
Zobaczmy, co masz.
No pewnie, komandorze.
Już tam kilka licencji było przeze mnie kupionych. Zobaczcie, trochę tego jest. Yy, granaty. To sobie od razu weźmiemy, bo to się zawsze przyda. Ale i też, kurczę, zobaczcie, jaka drożyzna. pięć tysięcy, dziewięć tysięcy, naprawdę. Strzelba. Na pewno pierwsze, pierwsze poziomowe rzeczy możemy sprzedać od razu. Albo rozłożyć na yy, Omniżel. Dobra. Plus szesnaście do doświadczenia i nowy wpis w leksykonie. Jeszcze pójdźmy tutaj, tu jest Tali. O, tutaj właśnie też możemy zbadać monitor integracji pola. A tak wygląda na silnik na pierwszej Normandii. O. Rdzenie pierwiastka zero.
Pierwszy cel to jest wi wiadomo substancja, która w drugiej części jest nam potrzebna. Może najpierw porozmawiam tutaj.
Hej, komandorze. Co do tej kwarianki, Tali, siedzi tutaj cały czas wypytując o silniki.
Powiem jej, żeby zostawiła cię w spokoju.
Co? Nie, jest niesamowita. Chciałbym, żeby wszyscy byli tacy bystrzy jak ona. Po miesiącu na pokładzie będzie wiedzieć o silnikach więcej ode mnie. Naprawdę ma dryg do tych rzeczy. Rozumiem już, czemu się z nami zabrała.
Uznałem, że przyda się w zespole.
Potrafisz poznać talent, komandorze. Ale chyba nie o tym chcesz rozmawiać.
Nie, tylko tyle.
Kontynuujcie, Adams.
Tak jest, komandorze.
Pogadamy sobie jeszcze z Tali.
Twój statek jest niesamowity, Shepard. Nigdy nie widziałam takiego silnika, jest ogromny. Nie mogę uwierzyć, że udało się go zmieścić w tak małym kadłubie. Zaczynam rozumieć, dlaczego wy, ludzie, odnosicie takie sukcesy. Nie miałam pojęcia, że statki przymierza są tak nowoczesne.
Normandia to prototyp. Najnowocześniejsza technologia.
I pomyśleć, że jeszcze miesiąc temu łatałam przewód paliwowy na holowniku flotylli. Muszę jeszcze raz podziękować ci za to, że zabraliście mnie ze sobą. Podróżowanie tym statkiem to spełnienie moich marzeń.
Nie sądziłem, że interesujesz się budową statków kosmicznych.
To normalne dla Quarian. Wędrowna flota jest kluczem do przetrwania mojej rasy. Statki są naszym najcenniejszym bogactwem. Nic jednak nie może się równać z Normandią. Korzystamy ze starych okrętów i wyposażenia. Staramy się, by wszystko to działało jak najdłużej. Niektóre spośród statków pochodzą jeszcze z czasów, gdy uciekaliśmy przed getami.
Nie mogę uwierzyć, że nadal korzystacie ze statków, które mają po trzysta lat.
To było trzysta lat temu.
Wciąż je remontujemy i odnawiamy. Może nie wyglądają ładnie, ale spełniają swoje zadanie. Zazwyczaj. Próbujemy osiągnąć niezależność. Uprawiamy rośliny, prowadzimy prace wydobywcze i wytwarzamy paliwo. Ale pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie zrobić. Aby załatać kadłub, niezbędne są surowce, których nie posiadamy. Dlatego pielgrzymki tyle dla nas znaczą.
Muszę już iść.
Dobra, to na razie tyle.
Do zobaczenia!
No to trzydzieści dwa do doświadczenia, świetnie. To jest właśnie fajne, wiecie, elementy rozgrywki, że właśnie może pójść, pogadać sobie z kimś. Może jeszcze Ashley sobie pogadamy tutaj na tym pokładzie.
Komandorze?
Mm. No, bo na razie nie.
Może pani odejść, pani sierżant.
Sir?
Pani sierżant, sir, taka twarda sztuka z niej. <laughs> Dobra, winda i wracamy na główny pokład. Wczytywanie nie było, to dziwne trochę. A, pewnie cały obszar się wczytał. Ech, nie tu idę. O, wilku mowa.
Więc ruszamy. Otwierać. Tak, tutaj oczywiście pokój komunikacji. O, coś jest. Do zbadania. Nadajnik nadświetlny. I plus leksykon i plus kolejne szesnaście do doświadczenia. Nawigator Presley i mapa galaktyczna. O, leksykon sam się włączył. Otwieram mapę. Świetna muzyczka jest. Yy, tak, to jest właśnie Cytadela. A, yy, prawym przyciskiem myszy się oddala. Dobra. No i galaktyka. Asteroida. To jest właśnie yy, nowe z dodatku. Obszar wykopalisk Liary, Feros i Noveria. Najpierw to lecimy po Liarę. Orety. Kronos, Ateny, Macedonia, Sparta. Tak, tak, do innego systemu. No też właśnie fajna procedura. No i lecimy. Yo. Jak ja uwielbiam to naprawdę. Eee, wiecie co, poczekajcie, ja wró- eee, właśnie wrócę tutaj i sprawdzimy mm, znać Liarę. Artemis Tau. Aha, czyli nie ma dokładnie. Mm. Badacze, dziwna transmisja. Wszystkiego przeczytane, dobra. Czyli musimy szukać Liary po światach. Nie pamiętam, w jakiej ona jest gromadzie. Więc musimy szukać. Altaia. To macie jakieś tam informacje, możecie sobie poczytać o tej planecie. Yy, szukam dalej. O, jest.
Komandorze, odbieram sygnał z powierzchni planety. To chyba automatyczny nadajnik ratunkowy.
Coś.
O, dobra, polecimy tutaj, to jest jakaś in-, inna planeta. Wczytywanie, też fajnie wygląda. Weźmiemy sobie tych dwóch. Mm, zaakceptuj oddział. Zawsze z tą dwójką chodziłem. Yy, tak, ja już kojarzę, o co chodzi. No właśnie nasz kochany łazik. Tutaj będzie trzeba uważać, bo to jest bodajże jakaś miarzdżypaszcza. O jest. No, spacją właśnie uruchamiamy silniki. Trzeba, trzeba uważać, bo naprawdę tutaj jest niebezpiecznie. To jest tak, a to jest tak, dobra. Shiftem możemy zbliżać. I trzeba naprawdę tutaj uważać. Hmm. Chwila, zobaczymy na mapę. Szczątki. Sygnał S O S. Anomalia, czyli w drugą stronę. Jak ja nienawidzę <laughs> tym łazikiem jeździć, naprawdę. To jest tak porypany pomysł. I też oczywiście mamy zdrowie, pancerz tego łazika. Jeszcze kawałek mamy pierwszy, będziemy mieli pierwszą anomalię, jakieś tam szczątki są, to pozwala. O właśnie, tak, to jest arena. Zresztą widać, nie? Teraz tutaj się coś pojawi. W ogóle moment, sprawdźmy sobie. Jest na nich są ludzie. Dobra, uwaga, uwaga. Nie wiem, czy będzie... O właśnie, jest! Uciekamy, uciekamy. Miażdżuś, miażdżuś. No trochę zdrowia potraciła, trzeba uważać. O właśnie. Ja pierdykam. Już nam załatwia koła. Jezu, gdzie ona jest?
Tak, F jest naprawa. Oczywiście zużywamy do tego Omnigel. Dobra, jesteśmy naprawieni. Musimy teraz też chwilę odczekać, aż nam się y, Omnigel uspokoi. No chodź. Gdzie jesteś, paskudo? Chodź tu. O, jest. Aj, nie trafiłem. Jeszcze żyję. pięćset sześćdziesiąt i dziewięćdziesiąt sześć do doświadczenia. Jeszcze jedna? Patrzcie, jeszcze nie chce się poddać. Oj, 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 oj. <laughs> Tak. Jeszcze raz dziewięćdziesiąt sześć, dobra. Czyżbyś już padła na dobre? Chyba tak. Tu jest wyjście, dobra. Zbadajmy sobie to. Najpierw trzeba było oczywiście ją zniszczyć.
Goście z przymierza. Pewnie zwabił ich tu nadajnik ratunkowy.
Tak jak nas.
Ci ludzie to podkomendni admirała Kahoku. Pewnie chciałby wiedzieć, co tu zaszło.
Pewnie masz rację. Tego nie da się zniszczyć. Dobra. Mm, tu mamy jeszcze jedną anomalię. Jezu, nie to. Prawym się sadza yy, nadajniki, można tak powiedzieć, tak? Że w którą stronę mamy jechać. To są oczywiście wszystko, yy, wiecie, zadania opcjonalne. Ale czasami warto. No ta, nienawidzę tych miażdży paszcz. <laughs> A ten łazi to śmiesznie chodzi. No właśnie, jakby się steroidy walnęła w planetę. Trzeba uważać. Tutaj już chyba nie będzie żadnej miażdży paszczy. Coś jest. Sprawdźmy. Zmumifikowany salarianin. Odzyskaj artefakt. Aj.
Odzyskano nieśmiertelnik. Udało ci się odnaleźć nieśmiertelnik należący do kapitana Milona. Nie można mieć pewności, w jaki sposób się tu znalazł. O! Dziennik oczywiście, mapa. Jeszcze y, tutaj do ruin sobie pojedziemy i będziemy mogli wracać. Może N to jest powrót. O Jezu! <laughs> Strasznie to chodzi, naprawdę. Artefakty są już też takie zadania dodatkowe. Czasami jeżeli coś będzie, trafi na jakąś planetę. Yy, bo jeszcze na pewno jeszcze jedną planetę odwiedzimy. Yy, gdzie właśnie będziemy tak jeździć. Yy, to jest związane już z yy, końcowymi misjami. Yy, powiem, że chodzi o zbroję rodową Wrexa. No i nic, jedziemy, jedziemy. Tu jakieś w ogóle szczątki czy coś. Ha, ha, ha. O właśnie, jesteśmy. U. Co to jest? Wracam rozmontuj. Zbyt niski poziom umiejętności, jaki żal. Mapa. Dobra, wracam na Normandię. No cóż, elektronika ma. Jesteśmy zbyt słabi w elektronice. I dupa. <laughs> Szukam dalej Liary. Yy, oczywiście mapa galaktyczna. No, czyli trochę walki na dzisiaj zostało zrobione. Tu nic. O, badanie. Yy, skatalogowano złoże gazu. Dużo wodoru ma w sobie. To jest jeszcze jakaś planetka. Yy, badanie. Yy. Ziem rzadkich. Z Plutonu. O, nieźle. Ale to nie to, co szukamy. Yy. Knossos. Tak. I to zawsze będzie ta animacja, jeżeli chodzi o, wiecie, przenoszenie się z układu do układu. Yy, zacznijmy tą. Nie. Ta planeta? Też nie. A chwila. Daleki, lecz bogaty świat przy... Go... Hmm. To jest chyba to. Therum. Tak, to jest, to jest ta planeta, gdzie jest Liara.
O rety, to będzie walka z tym. Dobra, już, już wiem, to, to nie będzie zbyt miło, miła walka. Facet jest, znaczy stwór jest strasznie silny. Standardowy oddział. Garrus jako technolog, Wrex jako trochę biotyk, a my jesteśmy całkowicie sprawni żo- sprawnym żołnierzem. Akceptuję. I znów nasz kochany łazik. Mm, dobra, momencik.
Komandorze, odbieram dziwne sygnały. Naprawdę dziwne. Wychodzą poza pieprzoną skalę. Dochodzą chyba z podziemnego kompleksu, niedaleko punktu zrzutu.
Spoko. Tak, to jest to miejsce, gdzie jest Liara. O, mam nadzieję, że kurczę teksturki się wczytały. O mój Boże, nie, tylko nie to. I nie wiem, czy ja tutaj będę bardzo często ginął, albo będę sprawdzał mapę. Właśnie, czyli prosto mamy jechać. Na pewno będę bardzo często sprawdzał mapę, bo widzicie, co się dzieje. Nie, ja nie wiem czemu, mam to bardzo często, że tekstury nie chcą się załadować. Jezu, jak nienawidzę tym jeździć tutaj. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, że kurczę są takie o. No to ogólnie powinno być tak jak tu. Nie wiem, sprób- spróbuję to przejść. To będzie to naprawdę długa podróż. Mapa jest spora. Ja muszę uważać, jak ja tu jeżdżę. Właśnie. Dobra, tu jestem w miarę bezpieczny. Wiecie co? Ja może ja przerwę nagrywanie yy, i postaram się to jakoś naprawić, więc yy, no, trochę mi to zajmie, więc niedługo się spotkamy z powrotem w tym miejscu. Cześć!